Witamy w kolejnym odcinku Tomek KapiBarry
Cześć.
z cyklu.
Sekiro. Shadows Die Twice.
A widziałeś, jaki twist tutaj był, zwrot akcji.
Tak, był twist, był. Jesteśmy w zatrutym rozlewisku i spotkamy się ponownie, bo jest taka możliwość, z naszym małpim strażnikiem,
Tańcz dla mnie jak małpa.
którego można znaleźć
Tańczącego jak małpa.
tam na dole, ale możemy też górą przejść. Nie wiem, czy to nam da tutaj element zaskoczenia.
Nie wiem.
Pewnie nie, znając Sekiro, ale jest taka możliwość.
A da się skoczyć na niego?
A czy on wymiotuje?
On ma głowę w ogóle? On nie powinien mieć głowy chyba.
Chyba nie ma głowy.
On ma głowę w ręce. Ale wiesz, że on jest niedobry i wredny i zły. Co on robi?
Nie wiem, ale ma dwa życia.
O Boże, on robi to znowu.
No, on ma ten atak.
A tu w ogóle jaka jest lokalizacja? Dużo mamy miejsca? Mało.
Średnio, powiem ci. Ale my musimy znowu, jak on robi węża, to atakować, tak? Oj! Niestety. Właśnie to jest to, że jest mniej... Co jest?
A tak.
Uuu. No on robi tego węża, ale nie ma gdzie uciekać za bardzo.
Mhm, trzeba w kółko biegać. Aha. Może byśmy sobie tabletkę na zwiększenie ataki wzięli.
Czekaj, bo dostał. Mocno dostał. Bardzo mocno.
Wkroczę.
Jeszcze raz?
Nie wiem, głowę se może przytknie. No uważaj.
Nie! A ciekawe, jaki jest w drugiej fazie.
No właśnie nie chciałam ci o tym mówić, ale no tak bardzo raczej nie spodziewałam się nic dobrego.
Aha.
Boże, co nie?
No. Ile on tego życia ma jeszcze?
Dupsnął nas.
Wąż. Węż. Dobra, raz poszło. Mam jeszcze shurikeny, także jak coś, to możemy go pocisnąć shurikenami.
A
Jakby było bardzo źle.
jakby mu tak rzucać te...
Co jest?
No jest dwóch.
Oj.
I w sumie nie wiem, z kim mamy walczyć tutaj. Chyba trzeba najpierw tego wyeliminować.
No nie gadaj.
Przyjaciela.
A jak tego przyjaciela wyeliminować?
A jakby ich podpalić? A przyjaciel jest słaby.
Tak?
No.
No tylko, że nas ten ciśnie. A jakbym tamtego wyeliminował shurikenami?
No spróbuj, ale nie wiem, czy to coś da. Uważaj, żeby ten cię z tyłu nie zaatakował teraz.
Nie mam już.
Brakło nam, ale zostało mu tylko trochę.
No, co jest? Weź go, zabij go. Dobra. Nie wiem, jakimś cudem udało mi się uciec. Co jest? I teraz oby nie wzywał kolejnego. Dobra, jest ryk. Oj!
A może by dać sobie tabletkę zwiększającą obrażenia?
Ako?
Aha. To jest Ako?
Tak. Rób węża. Nie. On teraz ma w ogóle inny atak.
Uciekaj teraz.
Co jest, co jest, co jest, co jest? Dobra. Co jest? To jest jakiś inny atak, ale...
Weź sobie może teraz Ako, żeby go jeszcze pocisnąć. Dobra.
Teraz jakby węża zrobił, to było dobrze.
Jeszcze z dwa razy. Kurde, postura przełamana.
No i to jest drugie spotkanie z tym małpim wojownikiem.
Okej. Wspomnienie walki z niezwykłym przeciwnikiem, które wciąż żyje w sercu wilka. Zjednocz się z posążkiem rzeźbiarza i staw czoła wspomnieniu, aby na stałe zwiększyć siłę ataku. Bezgłowy małpi strażnik był ogromną bestią dręczoną przez moc nieumarłości.
Ale teraz już chyba umarł, tak?
O, mamy koralik. Proszę bardzo.
Wow.
Dwa koraliki mamy.
Dwa koraliki. No ale czy on umarł?
A czemu on się rusza? <gasps>
Aha, widzisz. Mamy ostrze nasze. I teraz dopiero Roballo padło.
Łożku, zapiał.
Nieśmiertelność zerwana.
No dobra. Aha, mamy nadanie ninjutsu. O, proszę, mamy wszystkie techniki ninjutsu. Technika ninjutsu, która pozwala na zwiększenie zasięgu broni dzięki pokryciu ostrza krwią. Użycie wymaga symboli ducha. Aktywowana po śmiertelnym ciosie od tyłu. Wilk odkrył technikę, ścinając głowę wroga ostrzem śmiertelności. Przelana krew utworzyła przeklęty miecz. Choć broń ta przypomina ostrze śmiertelności, nie da się nią zabijać nieumarłych.
Mhm. Czyli to nam zwiększa zasięg ataków po zabiciu wroga od tyłu.
No, ale my mamy fajny teraz ten atak.
My mamy ten z tymi marionetkami, nie?
Tak.
No dobra. I tak, zwiększ siłę ataku. Mamy 2 punkty umiejętności. Czy coś dodamy? To co to jest? Przywraca posturę.
Mhm.
A możemy sobie to dać, bo to jest...
Tak? A nie lepiej zbierać na coś lepszego?
Mhm. Poczekaj, a tutaj... Aha, nie wiadomo jaka jest sztuka walki. A to? Poprawia działanie przedmiotów leczniczych.
No, ale trzeba mieć 5.
5. Tu mamy, patrz, prawie wszystko oprócz tego.
Przeskok.
A weźmy sobie to, to tam jedno drzewko sobie skończymy.
No to weź. Dobra.
Dobra. I co teraz?
No nie wiem.
Zamek w Ashinie dalej jest wyłączony.
Patrz, komnata Kuro też.
To co my mamy zrobić?
Nie wiem. Ale w ogóle my chcieliśmy wrócić do tego naszego Kuro i dać mu to, co już mamy.
No właśnie, ale nie możemy.
A kto nam w ogóle jeszcze został do walki? Gdzie my mamy w ogóle iść? Powiem ci, że już zgubiłam wątek.
Może sprawdzimy te bajorka, co?
No to sprawdźmy.
Tylko gdzie one były? Poczekaj. Tutaj w Podzamczu było jakieś bajoro?
A dolina pod mostem?
Tutaj nie kojarzę, żeby było coś. Dolina pod mostem, czy tam było jakieś jeziorko?
Chyba nie. A zatopiona dolina?
Forteca nie było, brama zamku w Ashinie. Nie kojarzę.
Podziemny kanał wodny.
Aha, na pewno przy tym starym grobie jest.
A tam? Ten podziemny kanał wodny?
No to tu jest, w tym kanale. Może zobaczymy, co jest w kanale.
Widzę, że chcesz kanały spenetrować.
Zobaczymy kanały. Sprawdzimy kanały.
Najpierw lochy, potem kanały.
Ale czekaj, co my mamy zrobić? Musimy przeczytać, co mamy zrobić z tym, bo mamy już miecz, mamy ten kamień i mamy kwiat.
Tu są te fishermany. A ta klatka?
Hajs. Jest tunel.
A zobacz.
Poczekaj, a jeszcze sprawdzę, co tu jest.
O Boże, co ta kamera? Patrz, tu jest jakaś szpara. A tu w tej szparze nic nie ma? Nie, opłynęliśmy.
Nie, ale tam jest tunel. Poczekaj. Tutaj.
Mhm.
Oj, nie było nas tu.
Nie było nas tu.
Tu jakieś mumie są.
To jest po drugiej stronie tego lekarza.
Coś tu syczy. Notatka do Saku. Stara notatka pozostawiona przez chirurga Dosaku. Moi uczniowie porzucili mnie na rzecz Dogena. Nie chcąc pobrudzić sobie rąk, wszyscy zostawili mnie dla tego obłudnego znachora. Dojunie, mój ostatni uczniu, nawet gdy umrę, trzeba kontynuować badania. Dokończ je, dla dobra Ashiny. No, czyli ten Dojun to jest ten następca tego Dosaku, czy Osaku.
Patrz, możemy wyjść w ogóle stąd.
No ale gdzie jest Dojun?
Nie mam pojęcia.
忍びのお方、司祭は余計なことは互い。
No, on nam nic więcej nie powie. A poczekaj, spróbujmy tędy przejść, bo tutaj się dostaniemy do zamku.
Patrz, zablokowane mamy. Czyli co, mamy się nożnie tam dostać?
来ぬなあ。交代の刻限などとうに過ぎておるというに。誰も来ぬではないか。
Mhm.
A zamknij pysk. Patrz, ale tutaj jest zamknięta brama. Czy źle widzę? Trzeba by ją chyba otworzyć. Aha. Ale trzeba górą przejść. Co tu się wydarzyło? Co się tu od Janie Pawliło? Ale wiesz co, gdzieś tam jeszcze mieliśmy, słuchaj,
Tutaj w ogóle był... No.
taką miejscówkę właśnie, taką podobną do tej, gdzie była woda na dole.
Tak. I to jest chyba tutaj po drugiej stronie, wiesz? A mogłem sobie go wykorzystać.
A jak to się robi?
A co to w ogóle jest za kolo?
Nie wiem.
Ja go nie znam.
Ja też go nie znam, on ma czerwony ten. To jest jakiś nowy kolo w ogóle.
Mhm, nowy kolo.
Co za kolo tu robi? A weź mu może petardą szczel. Petarda zawsze dobra.
No dobra, jakiś nowy kolo. Ale miał punktów doświadczenia. Strasznie dużo.
W ogóle tu się dziwne rzeczy od Janie Pawliły.
Tu się coś, no, coś się pozmieniało, powiem ci.
忍びどもがお堀。
W fosie są? W fosie?
Patrz.
Ale to ktoś ich zaatakował? Czy co to, o co tu chodzi? Możemy właśnie sprawdzić dół. W ogóle pojawił się tutaj przedmiot.
Mhm. Powiem ci, że tu się trochę jakaś kicha zrobiła. O, mamy łuskę karpiozaura.
Łuska. Yashiriku.
O.
To był karp.
A wiesz, gdzie jeszcze jest woda? Tam na początku.
Ale zobacz, bo nie mogliśmy przepłynąć tędy.
Mhm. Na początku gry była woda, tam gdzie karpie żeśmy pierwsze zabijali.
Mhm. Poczekaj, bo gdzieś dopłynąłem.
Czy to jest jakaś nowa miejscówka? Gdzie my jesteśmy?
A jest czerwony. Truteń. No co ty?
Aha, walczy z tamtym. No to jest jakaś wroga armia. <laughs> Dałeś się tak oszukać. Czy też taki błąd życiowy zrobiłeś.
Nie, on nie daje dużo chyba.
Czekaj, bo ja nie wiem w ogóle, gdzie my jesteśmy. Ale było jeszcze chyba tutaj przejście, nie? Czekaj, to było otwarte. Aha, tu możemy wejść. Ale po co?
O Boże.
No oczywiście jakiś kolejny koks tutaj jest.
A może ich trzeba podpalać? Nie wiem.
Nie, przewrócił mnie.
A walnij go.
Myślę, że na niego Mikiri działa, ale...
Tak?
Mhm.
Już nam się dusze skończą, chcę ci powiedzieć.
Aha. Dobra. Padło dziadostwo.
Tu trzeba uważać, bo żeby ich
Aha, bo oni sobie to ułożyli. Jak wchodzili tutaj.
z cicha nawalać.
Tam jak ci gnojek leci?
Co tu się dzieje?
To nasz czy nie nasz?
To jest wejście do zamku. Tutaj byli żołnierze.
Patrz, stoi tam jakiś dziad.
To jest nasz.
Znaczy nasz, no ale widzę, że wszystkich nam tu taguje do zabijania.
Znaczy nasz ten bliższy nam przeciwnik. Bliższy nam wróg.
Koszula bliższa skórze. Ten jak się przewala tutaj. Nie dość, że umarł, to się przewala.
Aha, no dobra. Czyli wróciliśmy do w zasadzie punktu wyjścia.
Ale tam mamy gifta jakiegoś.
Gdzie?
Tam u góry był. Odwróć się. Ale biegnie ktoś.
Mhm. No, ale to w tym odcinku to wszystko. Poczekaj. Dalej jest wszystko poblokowane.
No bo chyba tam musimy włazić manualnie.
Dobra, no to będziemy zwiedzać ten zamek w kolejnym odcinku, tak?
Dobra.
Także dziękujemy za uwagę i cześć!
Bye bye.